Języku ognia, przyjdź i płoń w naszych sercach. Duchu miłości przemieniaj nas. Swe pocieszenie nam daj i nim wypełniaj. Duchu nadziei umacniaj nas.
Witajcie. E, witam Cię z radością e, w środowy, w środowe południe, chociaż e, słuchać będziesz tego dopiero w czwartek. Witam Cię z górskiego szlaku i pragnę zaprosić do dobrych myśli. Musiałem wykorzystać ten moment bycia w górach, by opowiedzieć Ci o kolejnym owocu Ducha Świętego, mianowicie o łagodności. Niektórzy nazywają góry taką krainą łagodności. Moi drodzy, nam czasami brakuje łagodności. My czasami bywamy tak gwałtowni, tak porywczy, pozbawieni łagodności, bowiem żyjemy w takiej rzeczywistości, która totalnie, całkowicie bycia łagodnym nie sprzyja. Ten ciągły gwar, ten ciągły bieg, ciągłe napięcie, nieustanny stres, któremu jesteśmy poddawani i który jest generowany przez różne zewnętrzne czynniki. Nieustannie coś jest na głowie, nieustannie coś do zrobienia, nieustannie nas ktoś denerwuje, nieustannie ktoś coś od nas gdzieś chce. Człowiek w tym się gubi. I jak tu być łagodnym? Dlatego, moi drodzy, wierzę mocno w to, że Duch Święty chce nas czasami wyprowadzać do takich miejsc, które mogą się stać dla nas taką krainą łagodności, takim miejscem, gdzie mogę na chwilę odetchnąć, gdzie mogę, jak to czasami mówimy, zapomnieć na moment o tych troskach dnia codziennego, gdzie mogę żyć przez chwilę innym życiem. To mogą być góry, nie zawsze mamy ten komfort, by w nie pojechać. To może być las gdzieś za domem nieopodal. To może być jakaś inna forma ciszy, spokoju, samotności. Dlatego chcę Cię dzisiaj mocno zachęcić i zainspirować, byś znalazł dla siebie, może nawet w najbliższych dniach, taką krainę łagodności i wybrał się do niej. Pozwolił Duchowi Świętemu, by Cię wyprowadził w takie miejsce, gdzie nikt nic od Ciebie nie będzie chciał. Gdzie na moment wyłączysz smartfona, nie będziesz sprawdzał Facebooka, gdzie przez jakiś czas może, jeżeli masz ten komfort, będziesz miał pewność, że, że szef nie zadzwoni, nie? Że, że, że telefon się nie odezwie. Przez moment będziesz mógł o tym zapomnieć, by pozwolić Duchowi Świętemu, by czynił nas nieco bardziej łagodnymi.
I jestem o tym przekonany, sam tego doświadczam. Takie momenty sprawiają, że możemy wrócić do tej rzeczywistości, takiej normalnej dnia codziennego i być przynajmniej nieco bardziej łagodnymi. Więc szczególnie mocno, jeżeli widzisz, że ci tej łagodności brakuje. Jeżeli może szczególnie widzisz, że, nie wiem, twój współmałżonek, szczególnie mu z tym ciężko. Jeżeli widzisz, że, nie wiem, twój rodzic szczególnie w tym nie domaga, zachęć do poszukania takiej Bożej krainy łagodności, gdzie nikt nie zadzwoni, gdzie telefon się nie odezwie, gdzie można żyć jakby nieco innym rytmem, przynajmniej przez moment, przynajmniej przez chwilę. Moi drodzy, pozdrawiam Was z górskiego szlaku i życzę Ci, choć u mnie jeszcze środa, ale u Ciebie już czwartek, dobrego, Bożego, błogosławionego dnia.
Przybądź święty, niepojęty, z nieba na nas tchnięty duchu. Rozpal świętą, niepojętą, z nieba na nas tchniętą miłość. Nią ogarnij nas. Amen.